Witajcie w 52. odcinku z serii Skijumping Q&A. Jesteśmy już po Mistrzostwach Świata w narciarstwie klasycznym, a w związku z odwołaniem turnieju Raw Air do końca sezonu zostały nam już tylko finałowe zawody w Planicy. Filmy na kanale Skijumping TV będą się jednak wciąż ukazywały regularnie, aż do końca marca, a nawet trochę dłużej. A teraz przechodzimy już do dzisiejszego filmu. Pierwsze pytanie na dziś zadał Jan Przytuła. Czy w niedalekiej przyszłości zapowiada się na nowy rekord świata i jak myślisz, gdzie to będzie? Jak wielu z Was wie, w tym sezonie odwołane zostały zawody z cyklu Raw Air, a w zastępstwo odbędzie się niestety tylko jeden dodatkowy konkurs w Planicy. Obecnie skocznia Mamucia w Planicy pozwala na najdłuższe loty, po tym jak obiekt w Vikersund został nieco zmniejszony w 2018 roku. Będzie to więc świetna okazja do pobicia nowego rekordu świata. Jeżeli pozwolą na to warunki, będziemy mieć naprawdę wiele szans na to, że ktoś wyląduje skok na 254 metry lub dalej. Oczywiście będzie to bardzo trudne, ale przy odpowiednim skoku i warunkach jest to możliwe. Dlatego uważam, że końcówka obecnego sezonu będzie wyjątkowo sprzyjająca, aby pobić nowy rekord świata, który tym samym wróciłby do Planicy po 10 latach. Drugie pytanie zadał Tobiasz W. Kto był pierwszym dyrektorem Pucharu Świata w skokach narciarskich? Pierwszym dyrektorem Pucharu Świata był tak naprawdę Walter Hofer, ponieważ przed nim nie istniała w ogóle taka funkcja. Założycielem Pucharu Świata był jednak Norweg Torbjørn Igeseth, który wiosną 1979 roku wystąpił z pomysłem utworzenia tego sezonowego cyklu. Projekt spodobał się na tyle, że został wprowadzony już od następnej zimy 1979-80. Od tego czasu Igeseth został szefem konkursów skoków FIS. Rola ta pokrywała się w dużej mierze z późniejszą rolą dyrektora Pucharu Świata. W 1992 roku zastąpił go Walter Hofer, który objął nowo utworzoną funkcję. Następne pytanie zadał Kamlos Konopka. Czy to prawda, że w Pucharze Świata ma powstać polski turniej w Szczyrku, Wiśle i Zakopanem? Wiele wskazuje na to, że już od sezonu 2022-23 taki turniej wejdzie w skład Pucharu Świata. W tym tygodniu nagrałem na jego temat film, który wyświetla się właśnie w karcie w prawym górnym rogu, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany szczegółami, to zapraszam do obejrzenia. Skoczek zadał kolejne pytanie. Kiedy ostatnim razem odbyły się zawody Pucharu Świata w Oberhofie i Courchevel i dlaczego teraz nie występują? Jeśli chodzi o skocznie w niemieckim Oberhofie, to ostatnie zawody odbyły się tam w sezonie 1998-99, a wygrał je Andreas Widhölzl przed Martinem Schmidtem i Svenem Hannawaldem. We francuskim Courchevel ostatnie zawody miały miejsce jeszcze dawniej, bo w sezonie 1993-94. Wtedy na podium stali Andreas Goldberger, Jinya Nishikata i Jarosław Sakala.
Planowano tu również konkursy w kolejnym sezonie, jednak zostały odwołane z powodu zbyt wysokich temperatur i braku śniegu. We Francji zawodów Pucharu Świata nie rozgrywa się głównie ze względu na małe zainteresowanie skokami i brak chęci ze strony tamtejszych działaczy. Organizuje się tam jednak regularnie zawody letniego Grand Prix, a niemałe znaczenie dla tak dużego zapału w organizacji letnich konkursów ma fakt, że termin zawodów pokrywa się tu zawsze z pobliskimi pokazami lotniczymi. Oba te wydarzenia naraz napędzają widownię. Osoby, które przyszły na skoki, chętnie zostają też na pokazy lotnicze, a osoby, które przyszły na pokazy, chętnie zobaczą przy okazji konkurs. Dlatego Francuzom wyjątkowo opłaca się organizacja tu letnich zawodów. Ze skocznią w Oberhofie sytuacja wygląda inaczej. Rok po ostatnich zawodach Pucharu Świata skocznia przeszła kontrolę FIS, która wykazała, że zeskok jest zbyt stromy i niebezpieczny. Skocznia przeszła przebudowę w 2000 roku, jednak jej parametry pozostały dość nietypowe i według FIS wciąż stwarzały one pewne niebezpieczeństwo. Homologacja została przyznana, a na obiekcie organizowano letnie zawody. Jednak Federacja Narciarska nie była chętna, aby gościć tu Puchar Świata. Jakiś czas później powstała skocznia w Titisee-Neustadt, a następnie w Klingenthal. Obie skocznie zaczęły gościć dość regularnie w Pucharze Świata, a biorąc pod uwagę, że Niemcy organizowali też regularnie zawody w Oberstdorfie, Garmisch-Partenkirchen i Willingen, zabrakło po prostu miejsca na skocznię w Oberhofie, która dodatkowo odbiegała pod pewnymi względami od wymienionych obiektów. TKM Kajetan pyta, czy w historii FIS Cupu lub Pucharu Kontynentalnego odbył się konkurs drużynowy lub był planowany? Do sezonu 2001-2002 dość regularnie rozgrywano konkursy drużynowe w ramach Pucharu Kontynentalnego. Jednak w związku z tym, że nie prowadzono jednocześnie klasyfikacji drużynowej tego cyklu, zrezygnowano z tych konkursów, ponieważ zwyczajnie nie było sensu ich przeprowadzania. Natomiast w zawodach rangi FIS Cup nigdy nie planowano konkursów drużynowych. Adson Games zadał pytanie, czy są reprezentacje, które mają bardzo dużo skoczni narciarskich, a ich reprezentacja jest bardzo słaba w skokach? To zależy od tego, co ma się na myśli, mówiąc o bardzo dużej liczbie skoczni. Jednak są kraje posiadające bardzo dobrą infrastrukturę do uprawiania skoków, a mimo wszystko ich poziom sportowy jest bardzo słaby. Jako pierwszy na myśl przychodzi mi Kazachstan. Kazachowie już od 2010 roku posiadają bardzo nowoczesny kompleks skoczni w Ałmatach, w skład którego wchodzą obiekty K20, K40, K60, a także skocznia normalna i duża. Jest to więc świetny kompleks do szkolenia dzieci, młodzieży i seniorów. Poza tym dysponują oni bardzo nowoczesnym kompleksem w Szczuczyńsku, gdzie znajduje się skocznia normalna i duża. W miejscowości Rieder mieści się też przestarzała skocznia K20, która jednak wciąż jest używana przez młodych fanów tej dyscypliny. Innym przykładem takiego państwa są Chiny, gdzie na chwilę obecną znajdują się 4 nowoczesne kompleksy skoczni, a mimo to poziom sportowy jest tam bardzo niski.
Kolejne pytanie zadał Walik 2021. Co się dzieje z Jernejem Damjanem i czy zobaczymy go jeszcze w Pucharze Świata? Jernej Damjan wrócił w tym sezonie po ciężkiej kontuzji, jednak pojawia się jedynie w Pucharze Kontynentalnym i to bardzo sporadycznie, ponieważ jego forma pozostawia wiele do życzenia. Najlepszy występ zaliczył w grudniowych zawodach w Engelbergu, gdzie zajął 7. miejsce. Mimo 37 lat na karku nie zamierza się jeszcze poddawać. Jest szansa, że zobaczymy go jeszcze w tym sezonie na skoczni w Planicy w ramach grupy krajowej. Krychu zadał następne pytanie. Czy jest szansa na powrót Stefana Laje do Pucharu Świata jeszcze w tym sezonie? Teoretycznie Stefan Laje byłby już gotowy do powrotu na skocznię, jednak jeszcze przed sezonem razem ze Stefanem Horngacherem podjęli decyzję o odpuszczeniu tegorocznej zimy, aby całkowicie wyleczyć kontuzję i skoncentrować się na przygotowaniach do sezonu olimpijskiego. Jego powrót na skocznię nastąpi więc prawdopodobnie podczas pierwszych letnich zgrupowań niemieckich skoczków. Następne pytanie zadał Wesi. Czy był skoczek, który zakończył karierę po sezonie, po którym wygrał kryształową kulę? Nigdy w historii nie było takiego skoczka, jednak był zawodnik, który zakończył karierę rok po zdobyciu kryształowej kuli. Był nim Andreas Felder, który wygrał Puchar Świata w sezonie 1990-91. Miał wtedy 29 lat. W kolejnym sezonie 1991-92 zajął trzecie miejsce w Pucharze Świata, wygrywając 4 konkursy, w tym ostatni konkurs sezonu w Planicy, który okazał się również ostatnim w jego życiu, ponieważ po zakończeniu Pucharu Świata podjął decyzję o zakończeniu kariery w wieku 30 lat. No i ostatnie pytanie na dziś zadał Racer 065. Który ze skoczków wygrał najwięcej konkursów na skoczniach normalnych? Najwięcej zwycięstw na skoczniach normalnych ma na swoim koncie Matti Nykänen, który wygrywał ich aż 15. Dawniej rozgrywano jednak znacznie więcej zawodów na takich obiektach. Spośród aktywnych zawodników najwięcej zwycięstw na tego typu skoczniach posiadają Gregor Schlierenzauer, Severin Freund i Karl Geiger, którzy wygrywali na nich trzykrotnie. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Przypominam o możliwości zadawania pytań do kolejnych odcinków z tej serii. Tymczasem dziękuję za obejrzenie mojego filmu i zapraszam do oglądania następnych. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A na razie do usłyszenia.